Aby wykonać przekrój w Allplanie, możemy posłużyć się poleceniem utwórz przekrój. Wybieram płaszczyznę tnącą, tutaj będzie to przekrój pionowy. Następnie określam punkty linii przekrojowej. Może ich być kilka, tutaj wystarczą dwa. Klawisz Escape, następnie wskazuję kierunek spojrzenia oraz głębokość przekroju. Tutaj przesuwając kursor do góry określam, że będziemy patrzeć od dołu i żółtą linią wskazuję głębokość przekroju. Taki przekrój umieszczam obok konstrukcji budynku. Aby utworzyć przekrój poziomy, wykorzystuję to samo polecenie. Zmieniam płaszczyznę na poziomą i wskazuję granicę przekroju. Aby określić głębokość przekroju poziomego, klikam w żółtą ramkę definiującą obszar tego przekroju i w widoku pionowym zmniejszam czy ograniczam wysokość przekroju do jednej z kondygnacji. W celu wykonania przekroju przestrzennego umieszczam w oknie animacji budynek w widoku, w którym miałby zostać przedstawiony na już rzucie płaskim. Wybieram polecenie ponownie utwórz przekrój. Tym razem będzie to przekrój z grupy zaawansowany i opcję wprowadzania dowolne. W tym miejscu mogę narysować, jaka będzie zawartość tego przekroju i w tym celu rysuję pewien wielobok, który będzie definiował obszar pokazany na przekroju. Następnie wciskam klawisz Escape. Klikam w oknie, w którym będę chciał przejąć widok. W tym wypadku będzie to perspektywa. I umieszczam taki przekrój obok pozostałych przekrojów. Jeżeli chodzi o zmianę sposobu wyświetlania zawartości przekroju, możliwe jest kliknięcie dwa razy w ramkę przekrojową. Następnie w zakładce Format, krawędzie możemy wyłączyć przykładowo krawędzie ukryte, w ten sposób zmieniając reprezentację przekroju. Możliwe jest również wyświetlenie danego przekroju w oknie animacji. W tym celu rozwijamy funkcję wyświetl przekrój i wskazujemy, który przekrój miałby zostać wyświetlony w oknie animacji. W tym wypadku jest to przekrój numer 3, czyli przekrój przestrzenny. Możemy również wyświetlić pozostałe przekroje.